Jest przód. Jak widać, po lewej stronie wszystko ładnie widać, po prawej oczywiście nie widać nic, dlatego od razu mówię, że będziemy robić obrysy nitką, żeby mieć później pełne panowanie nad tym, gdzie mamy szwy i po prawej, i po lewej stronie. Teraz jeszcze jedna uwaga. Wszystkie co większe ścinki materiału skrzętnie zbieramy, bo szyjemy dzianinę, a to oznacza, że wyregulowanie maszyny do poszczególnych rodzajów ściegów może wymagać sporej ilości materiału. Dlatego wszystko, co nam się wydaje, że będzie można przez to przeszyć, a będzie można, jak najbardziej, skrzętnie odkładamy gdzieś z boczku, żeby później mieć na czym testować, próbować i regulować maszynę, albo wybierać po prostu, jakim ściegiem chcemy szyć. Przód jest, ścinki odkładamy. Następnym wielkościowo kawałkiem jest tył. I teraz ja sobie od razu, żeby później już tego nie robić, ponacinam wszystkie linie, które muszę widzieć po prawej i po lewej stronie. Robimy to uważnie. Uwaga, z tyłu mam jeszcze jedną kreseczkę, tu. I identycznie jak przód, wybieram sobie takie miejsce na materiale, gdzie wiem, że mi się to zmieści. U mnie to będzie obok. Rozkładam sobie materiał i teraz uwaga, jak ja widzę po lewej stronie coś takiego, czyli taką plamę, to momentalnie patrzę, co jest po prawej. Czy przypadkiem to nie jest jakaś wada materiału? Tutaj nie, ale bardzo uważamy właśnie na to, co po lewej stronie wygląda jak plama, bo jest bardzo duża szansa, że po prawej to też jest widoczne. Tu nie, ale to moje szczęście. Gdyby tak było, musiałabym to miejsce ominąć albo co najwyżej zaplanować tutaj zapas na szew. Czyli układamy sobie równiusieńko materiał i ja zacznę znowu od tej strony, skoro mogę. Pamiętam, że u mnie ma znaczenie kierunek układania, więc góra idzie w tamtą stronę i ułożę sobie tutaj raz, zostawiając 4 cm na górze i 4 cm na dole i planując tak, żeby mi się tu zmieściło 2 cm. A później odepnę i przełożę jak w lustrzanym odbiciu w tą stronę, tworząc cały tył.